Hej, witam Was w kolejnym odcinku oceniania włosów widzów i w dzisiejszym odcinku będę trochę zła. Tak, wyjątkowo będę trochę zła, albo trochę taka, no hello, o co chodzi, prawda? Więc no, raczej na takiej zasadzie, bo dzisiaj będziemy mieć przypadki tak zwane dziwne. Zaczęłam trochę grupować na pech, na wydobywanie skrętu, na różne takie przypadki kategoryjne te zgłoszenia. No i właśnie trafiłam też na dużo takich, że kompletnie nie wiem, pod co je podpiąć, także może po prostu nie przedłużajmy, zobaczcie, o co mi chodzi. Jeżeli lubicie tę serię, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie suba. I pamiętajcie, że jeżeli waszego zgłoszenia tutaj nie ma, bo na przykład zapomnieliście o zgodzie, bo zgłosiliście się, nie wiem, wczoraj, a ja mam <laughs> 4000 zgłoszeń na skrzynce, to pamiętajcie, że z tych zgłoszeń, które ja omawiam, też jak najbardziej możecie korzystać i naprawdę to nie są sprawy, że jakby każde włosy owszem są inne, ale bardzo wiele problemów się powtarza i na pewno, na pewno coś dla siebie znajdziecie, co pomoże Wam zadbać o konkretnie Wasze włosy. No i pierwszy tutaj przypadek nasz to jest W. Jeżeli też chcecie, żebym do Was mówiła po imieniu, to się podpiszcie. W sensie pozdrawiam ktoś tam, no nie? I wtedy wiem, jak macie na imię. I tutaj przy W mamy taką kwestię. Tutaj cytuję teraz maila. Myślę, że będę czymś innym od reszty zgłoszeń, bo cały czas nie jestem pewna, czy w ogóle chce mi się bawić w świadomą pielęgnację. No i pierwsza sprawa, to w ogóle zdanie sugeruje, jakby świadoma pielęgnacja wymagała czegoś, czegokolwiek, w sensie czy mi się chce. No może mi się chcieć jakby albo nie chcieć, jeżeli coś wymaga jakiegoś wysiłku. Na przykład, jeżeli chcę na przykład gotować sobie zdrowsze jedzenie, no to wymaga to wysiłku pod tytułem muszę się zastanowić, co kupić, muszę kupić jakieś składniki, ugotować, zajmuje to czas, kosztuje i tak dalej. A tutaj świadoma pielęgnacja generalnie no, nie kosztuje nic, tylko po prostu wystarczy złapać parę zasad, takich dość prostych i tyle. Więc za bardzo nie rozumiem sformułowania, czy chce mi się bawić świadomą pielęgnację. Nie rozumiem tego, ale dobra. Jak na razie dowiedziałam się, że robię wszystko źle. Myję włosy różnymi szamponami i odżywkami, najczęściej takimi, co są w promocji w jakichś tam sklepach wymienione. Nigdy nie patrzę na składy, od dziecka po umyciu zawijam je w ręcznik chropowaty i idę spać albo idę spać z mokrymi. Włosy myję 1-2 razy w tygodniu max, nigdy ich nie farbowałam, podcinam raz na pół roku, bo rosną 1 cm na 3 miesiące. Lepiej jak stosowałam olejek rycynowy, ale strasznie miałam po nim tłuste włosy, więc mi się odechciało. Nie miałam prawdziwego cięcia od 15 lat, ale ledwo sięgają do pasa. Twój kanał znalazłam, szukając czegoś całkiem innego, a mianowicie kolor naturalny tragicznie mi blaknie od kilku lat i z rudego zrobił się praktycznie blondem. Wiem, że odpowiedzią jest henna, jednak szukałam metody, która wydobyłaby ten dawny kolor, a nie farbowała na kompletnie nowy. Więc jakby nie do końca rozumiem tego maila, co jakby też nie jest złe, bo no na takim przykładzie też mogę Wam parę rzeczy pokazać. Więc pierwsza sprawa, no to nie jestem pewna, czy chce mi się bawić świadomą pielęgnację.
Nie rozumiem tego sformułowania dosłownie, bo świadoma pielęgnacja nie jest ani czasochłonna, ani nie zabiera kompletnie, znaczy zabiera mniej czasu niż przypadkowa pielęgnacja. Więc ja bym zadała pytanie, czy chce mi się nie bawić w świadomą pielęgnację. Mi by się nie chciało, w sensie przez parę ładnych lat robiłam byle co i zajmowało to strasznie dużo czasu, kupowałam przypadkowe rzeczy i w sumie efekt był taki, no, normalne włosy, prawda, nic szczególnego. I czy jest sens, skoro możemy jakby tyle samo albo mniej czasu poświęcić, a mieć super piękne włosy, że każdy się będzie zastanawiał, ile godzin spędzamy w łazience, a tutaj ups, mniej niż wcześniej. Także no polecam jednak się bawić w świadomą pielęgnację. No i widzicie, jak na razie się dowiedziałam, że robię wszystko źle, czyli znaczy się, że te filmiki mają sens jak najbardziej, bo jesteście w stanie wyłapać swoje błędy i tutaj za to duży szacun właśnie w tym mailu, że te wszystkie błędy zostały już wyłapane, więc co zrobić? No po prostu tego nie robić, bo na przykład zawijanie włosów w chropowaty ręcznik, no czy trudno jest to zmienić? Generalnie nie, a nawet łatwiej jest zawijać włosy w koszulkę niż w taki ręcznik, bo koszulka wchłania wodę, a taki ręcznik, no w sumie ręczniki za bardzo nie wchłaniają wody i są beznadziejne do włosów. A nawet tak do wycierania się nie każdy ręcznik jest dobry, więc no też myślę, że jak najbardziej no, warto by było to zmienić, zwłaszcza jeżeli to po prostu szkodzi włosom. Dalej jest ta kwestia tego porostu. Tutaj z tego, co piszesz, to jest to dość wolno. Myślę, że spokojnie można by było nad tym popracować i pisałaś tutaj o olejku rycynowym i tych tłustych włosach, więc się odechciało. I tutaj też nie rozumiem tego argumentu, bo ogólnie olejowanie skóry głowy jest dość nietypowym, takim jakby wyższego levelu sposobem na porost włosów. Ja zawsze polecam wcierki i masaże skóry głowy, co jest kompletnie bezproblemowe, bo wcierki oparte są albo na wodzie, albo na alkoholu, więc po prostu jeżeli je wcieramy przed myciem, to dalej normalnie myjemy głowę i nie ma żadnego problemu. A wtarcie wcierki zajmuje tak no z minutę, więc myślę, że jest to bezproblemowe i spokojnie można by było tu przyspieszyć ten porost, bo domyślam się, że chciałabyś, żeby rosły szybciej. Kolejna rzecz, no to właśnie jest ten kolor. Kolor naturalny, czyli jakby no rudy, prawda? Rudy z blaku i zostały takie złote włosy, które no powiem szczerze są bardzo piękne. Kolor jest naprawdę śliczny i nietypowy, taki bardzo właśnie ciepły, no złoty, po prostu złote włosy. I tutaj piszesz, że właśnie odpowiedzią jest henna, i to wiesz, jednak szukałam metody, która wydobyłaby ten dawny kolor, a nie farbowała na kompletnie nowy. No jeżeli one zblakły, to jakby nie przywrócimy im tego koloru poprzedniego. Jeżeli zadbasz o włosy, to być może te nowe, które będą odrastać, one będą miały z powrotem ten bardziej rudy kolor. Ale nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo jakby no to musisz po prostu sama zaobserwować, czy lepsza pielęgnacja to sprawi. A jeżeli chodzi tutaj o tę hennę, no to też właśnie polecałabym chociażby pigułkę hennową do obejrzenia, no bo oczywiście możemy sobie sterować stopniem nasycenia czerwieni, rudości henny i możemy osiągnąć kolor taki, no jak na przykład mam ja, a możemy osiągnąć kolor delikatnie rudy, miedziany, bardzo taki, no tylko z połyskiem rudości praktycznie, mieszając hennę z kasją, na przykład dając 10% henny i resztę kasji. Można zrobić sobie tak 100 gramów henny, 10 gramów kasji, zakwasić sobie na przykład acerolą i no mamy taką mieszankę. Czyli jak najbardziej możesz sobie przywrócić ten kolor w bardzo naturalny sposób, używając kasję i hennę, ale tutaj, no nie wiem, mam wrażenie, że się boisz po prostu, że będziesz miała taki kolor rudy o i jakby będzie to drastyczna zmiana. Nie, to jest tylko kwestia dobrania sobie po prostu mieszanki. Także tutaj <laughs> mam taką ocenę dla W. Oprócz tego włosy wyglądają naprawdę ładnie, naprawdę myślę, że w ogóle się falują, bo tak wyglądają, ale też wyglądają mi na taki typ, który w każdym wariancie wygląda dobrze. Czy będziesz wydobywać fale, czy będziesz je wygładzać. I tutaj po tym mailu ja bym namawiała jednak na wygładzanie, bo jest to mniej czasochłonna sprawa, no a z maila jakby wybrzmiewa priorytet jakby taki, że nie mam czasu albo nie chce mi się, co dla mnie jakby nie jest argumentem, w sensie co to znaczy nie chce mi się? Nie chce mi się nic nie robić, żeby było lepiej, zamieniając coś, co w zasadzie jest za darmo i jest lepsze. Wiecie, o co chodzi? Generalnie tutaj to nie jest zbyt, zbyt dobry argument na to, dlaczego by nie stosować świadomej <laughs> pielęgnacji, bo jest to po prostu tańsze, prostsze i szybsze od nieświadomej pielęgnacji, więc no same plusy. I no w sumie tyle mam do powiedzenia na ten temat. Lecimy do kolejnej osoby. Kolejna osoba, czyli Laura. Włosy naturalnie kręcone, wolę siebie w prostych, więc prostuję je co mycie. Są one farbowane co 2 miesiące farbą do 24 myć. Używam oleju kokosowego, maski kallos proteinowej i jedwabiu. No, czyli mamy właśnie tutaj kolejny, widzicie, przypadek taki, że nie do końca wiem, co mam z tym przypadkiem zrobić, bo no widać, że one chcą się kręcić i jakby widać, że się tworzy ten efekt trójkąta, jakby to rozchodzenie się włosów, więc no jedyne, co mogę tutaj powiedzieć, to to, że one mają super kolor, jak na farbowanie tego typu farbami, że mają naprawdę fajną kondycję i gęstość, ale to też może być kwestia objętości, że one się po prostu podnoszą przy właśnie włosach kręconych i prostowanych co mycie. I tutaj też jest duża tolerancja tych włosów, bo jest i olej kokosowy, i jest sama proteinówka, i jest jedwab, więc one też, jak widać, lubią proteiny. I no, jak mam je ocenić? Dobrze się trzymają na to, co je spotyka. <laughs> Naprawdę wyglądają ok. Jeżeli odpowiada Ci taki ich wygląd, no to po prostu trzymaj dalej taką pielęgnację. Jeżeli by Ci się jakby nudziło, czy chciałabyś poeksperymentować, no to ja bym namawiała na spróbowanie wydobycia tego skrętu, bo one mają ogromny potencjał, to na pewno i widać, że naprawdę są mocne i zdrowe z natury. Także jak dla mnie to piękne włosy, I też proteinolubne, które, no ciekawa jestem, jakby wyglądały, gdyby wydobyć skręt, ale no i tak się, że tak powiem, dobrze trzymają. Jeżeli byś chciała, żeby one były jeszcze bardziej proste, to ja bym je po prostu zapuszczała, żeby one były cięższe i żeby ten ich ciężar je trochę też sam naturalnie wygładzał. Dalej, słuchajcie, mamy Olgę. Włosy rozjaśniane rok temu, co widać po odroście. Włosy są miękkie, sypkie oraz lekkie, niezależnie jakim szamponem umyję, natomiast na końcach wydają się suche. Dlaczego wydaje mi się? A to dlatego, że mimo przestudiowania wszystkich materiałów, jak i obejrzeniu wszystkich filmów z Twojego kanału, ciężko mi ogarnąć równowagę pech. Końcówki podcinane były jakiś miesiąc temu i od tego momentu nie są rozdwojone. Włosów nie prostuję, tylko używam suszarki. No i właśnie, tutaj też mamy od Olgi produkty. Od Olgi mamy następujące produkty. Mocny szampon, łagodny szampon, tu jakiś inny szampon i tu jest odżywka, której składu nie mogłam niestety znaleźć, to jest ta makadamia. Ja nie pamiętam składu tej odżywki, jeśli mam być szczera, ale tutaj mikrораncik, bo dzisiaj jest taki trochę rantowy film, jak widzicie. Nie lubię, kiedy producenci nie podają od razu składów, tak jakby wchodzę na stronę producenta, oczekuję tego, że pierwsze co mi wali w oczy to jest skład produktu, analiza składu najlepiej i generalnie skład, no chcę wiedzieć, jaki skład ma produkt. Nie byłam w stanie tego znaleźć i no powiem Wam szczerze, jeżeli nie jestem w stanie w 10 sekund znaleźć składu produktu, to ja już jestem odstraszona i no nie będę, że tak powiem, tu próbować nawet omawiać tego produktu, bo co, mam zakładać, że tam są silikony, mam zakładać, że tam są proteiny? Nie wiem tego, a producent nie ułatwił mi tutaj w ogóle zadania, po prostu, no nie wiem, dla mnie od razu to jest czerwona lampka, hej, skoro producent nie chce podać tego składu od razu, nie ma tego składu na stronie, to coś tutaj może być, wiecie, podejrzane. Dalej mamy Banfi też z jakąś taką dziwną naklejką, też nie wiem, o co tutaj chodzi. Tu jest też jakiś Palmolive, jest serum od Anwen, więc no ta pielęgnacja tutaj z tymi odżywkami jest jakaś taka bida, w sensie no nie, kompletnie nie wiem, co to jest za odżywka z tej makadamii i ciężko mi stwierdzić, czy ona coś daje w kwestii kondycji tych włosów i w kwestii tej równowagi pech. Bo jeżeli ona jest proteinowa, to być może te włosy są przeproteinowane. Jeżeli ona jest emolientowa, to być może tym włosom brak jest protein. Wiecie, no bardzo ciężko jest to stwierdzić po prostu bez znajomości składu konkretnego produktu. Włosy są miękkie, sypkie oraz lekkie, niezależnie jakim szamponem umyję. To w zasadzie też nie powinno zależeć od szamponu, tylko od odżywki, jaką nałożycie. No bo szamponem i tak myjemy skórę głowy, leci piana po włosach, no ale i tak na to leci odżywka, więc jakby jest trochę anulowany ten efekt szamponu.
I teraz tak, jeżeli one są rozjaśniane, no to i tak będą bardziej suche na końcach i będzie ten kontrast z górą, która jest mniej porowata, więc ten efekt lekkości i suchości końcówek, no niewykluczone, że po prostu i tak będzie. No i z tą równowagą pech to właśnie podstawa jest, żeby mieć na przykład no te dwie, trzy odżywki z wyraźnym pechem i wtedy manewrować, a z jedną odżywką, z niewiadomym składem po prostu ciężko jest to w ogóle stwierdzić. No, także w ten sposób. I równowagę pech jak ogarnąć? No właśnie w ten sposób, testując sobie emolientówkę parę razy, później dając na przykład jakąś pechówkę, patrząc, czy włosy zrobią się fajne, sypkie, później znowu emolientówka, dopasować to do pogody. Teraz mamy upał, wysoka wilgotność, punkt rosy 18-19 stopni, czyli puch praktycznie murowany, jeżeli damy humektanty, więc to też dopasowywać do pogody i po prostu obserwować, bo no więcej nie jestem w stanie po prostu tutaj pomóc. <laughs> No, dalej lecimy, słuchajcie. I dalej mamy Kingę. Przez wiele lat miałam rozjaśniane włosy do platyny, aż w końcu musiałam ściąć, bo takie prześwity, łamanie i wypadanie, że szkoda było gadać. Teraz farbuję włosy farbą. Chciałabym je hennować, nie wiem jaki kolor henny wybrać. W zasadzie to jest tylko jeden kolor henny, czyli rudy, czerwony. Mogłabym zostać przy miodowym blondzie, bądź wejść w jakiś jasnorudy, ale nie wiem, czy to możliwe. No i dokładnie mamy ten sam przypadek, co w pierwszym przypadku przy W, gdzie manewrujemy proporcją kasji i henny, osiągając całe spektrum rudości od mega jasnego, rudego listka do czerwonego, rudego, po wręcz brąz, jak nadbudujemy czystą hennę wiele warstw. Więc tutaj pigułka hennowa, znów zapraszam tam jak najbardziej, bo tam mówię o trzech podstawowych ziółkach, czyli o kasji, hennie i indygo, dzięki którym osiągniemy praktycznie każdy kolor ze spektrum kolorów naturalnych włosów, oprócz blondów, bo do blondów tylko kasja, która i tak nadaje złoty miodowy odcień, pamiętajmy o tym. Więc mogłabyś tutaj jak najbardziej wejść w jasnorudy, moim zdaniem super by Ci pasowało, bo właśnie typ urody, przepiękne oczy i do nich no, przepięknie pasuje ten taki jasno-rudawy właśnie kolor. Także na spokojnie da się to zrobić. No i właśnie, dalej mamy dalszą część tutaj pielęgnacji. Próbowałam kasję z brami, było ok, no to nic, tylko dalej cisnąć, skoro daje fajne efekty. Laminowanie galaretką, włosy mi się spłoszyły bardzo. No i tutaj jakby przypuszczam, one tutaj jakby wyglądają tak jakby, że ciężko jest je wyczuć, bo skoro one były rozjaśniane, to być może one są wytrawione tym rozjaśniaczem.
I to, jak one wyglądają, to jest tego sprawka. Albo one chcą się kręcić. No więc jakby tutaj mamy dwie drogi. Trzeba by było sprawdzić, czy one chcą się kręcić, wgniatając w nie odżywkę, zostawiając do wyschnięcia, patrząc, co z nich wyjdzie. Albo no po prostu są, że tak powiem, po prostu spalone jeszcze i muszą odrosnąć. Więc też na to nie ma żadnej rady, tylko systematyczna pielęgnacja i odhodowanie. Dalej, co tu jeszcze stosowała nasza Kinga? Olejuje włosy na podkład z glutka olejem sezamowym, kokosowym z oliwek. Wydaje mi się, że najbardziej lubią sezamowy i tak też wyglądają, bo wyglądają mi na wysokoporowate włosy, a na przykład oliwa jest do średnioporów, a kokos typowo dla niskoporów, więc nie dziwne, że ten olej sezamowy im najbardziej przypadł do gustu. Także zrób test porowatości, zobacz, jaką masz porowatość i wtedy myślę, że jeszcze więcej olejów dla siebie fajnych znajdziesz. Nie wiem, co robię źle, bo włosy się puszą i od tego zaczęło się swędzenie, i do tego zaczęło się swędzenie skóry głowy. Jeżeli chodzi o swędzenie skóry głowy, ja bym spojrzała, bo ogólnie masz tutaj dużo różnych produktów. Jest i peeling jakiś, i są różne myjadła. Akurat myjadła są bez CB, bo myślę, że tutaj spróbowałaś to wyeliminować, ale masz Kallosa, który zawiera Itchy Emsy, więc tutaj byłaby teoretycznie odpowiedź na swędzenie, ale widzę, że używasz jeszcze wcierki, a we wcierkach bywa bardzo dużo ekstraktów roślinnych, no a ekstrakty roślinne potrafią po prostu uczulać, więc albo te Itchy Emsy, albo jakieś ekstrakty z któregoś produktu, z wcierki, albo z któregoś innego produktu. Na pewno nie nakładałabym ani tej babuszki, ani tego kallosa na skórę głowy. Jeżeli chodzi o mycie, to bym spróbowała też jakichś innych łagodnych szamponów, na przykład czy od Anwen, czy z HTC. Zobaczyła, co by Ci tutaj pomogło. No i właśnie to puszenie. To puszenie to najprawdopodobniej jest falowanie się włosów, więc naprawdę spróbowałabym wydobycia skrętu. Albo jeżeli to nic nie da, to bym była cierpliwa, dalej wczesywała, dawała im dużo treściwych emolientów, dużo olejowania i po prostu wcierki jak najbardziej, także tutaj fajnie, że już jest jantar. Jakąś tam wcierkę inną bym dodała, może jakąś taką bardziej właśnie typu nowa kosmetyka, czy może z Satwy z ekstraktami roślinnymi i zobaczyła, co z tego będzie. I to swędzenie, no Itchy Emsy tutaj bym wykluczyła. Jest cały wpis o Itchy Emsach, jak je rozpoznać, więc jeżeli Was swędzi głowa, no to warto na to zwrócić uwagę. I na jeszcze kokamidopropylbetainę, która może powodować właśnie nadwrażliwość tego typu, że swędzi głowa, że łuszczy się skóra głowy i też to jest niefajne. No i słuchajcie, ostatnia osoba nasza, czyli Magdalena. Włosy są oklapnięte, bardzo szybko się przetłuszczają, mycie co drugi dzień max to mój największy problem. W czasie kwarantanny próbuję je przetrzymać, ale gdy nie myję 4 dni, skóra głowy zaczyna potwornie swędzieć. Stosuję peeling, ale nie widzę poprawy. Tutaj mamy bardzo duży błąd, czyli tak zwane przetrzymywanie włosów. To jest, powiedziałabym, wręcz pogarszające sprawę, bo jeżeli przetrzymujemy jakby To jest masakrowanie sobie skóry głowy po prostu. Tam są bakterie, nagromadzony naskórek, sebum, wszystko. I my to przetrzymujemy na skórze głowy, która się próbuje bronić, więc jeszcze gorzej się przetłuszcza, a jeszcze możemy doprowadzić do stanów zapalnych, z czego w ogóle będziemy wychodzić tygodniami, bo jakby zepsucie sobie skóry głowy to jest na przykład jedno takie przetrzymanie, a później wychodzenie z tego to jest miesiąc, bo skóra głowy się no, dość wolno regeneruje. Zresztą nawet Wam mogę powiedzieć na swoim przykładzie, gdzie miałam taki moment, że tutaj coś jakby, nie wiem, czy to od ćwiczeń, czy coś, ale na linii włosów miałam jedno takie miejsce, gdzie jakiś taki mi się zrobił strupek, którego w ogóle notorycznie zdrapywałam i powiem Wam, że w zasadzie do tej pory ja jeszcze czuję po prostu resztki jakby tego, że to się tam goi. I po prostu to się goi dosłownie miesiąc, pomimo tego, że jakby w ogóle nie mam problemów ze skórą głowy, że reszta głowy też jest w jak największym porządku, ale to jedno miejsce, gdzie po prostu się sobie wydrapałam, <laughs> że tak powiem, jednego głupiego strupka, to się od miesiąca nie może mi zagoić tak do końca. Cały czas jakby czuję jakieś takie, wiecie, zgrubienie czy coś, więc zepsuć jest łatwo, naprawić trwa to mega długo, więc po pierwsze, co tutaj zrobić? No myć wtedy, kiedy potrzeba. Po drugie, spróbować ziół na skórę głowy, czyli na przykład nim, czyli na przykład właśnie na przetłuszczanie, to oczywiście też prawidłowe mycie, czyli rozwadnianie szamponu, nie przetrzymywać, peeling bardzo dobrze. Jeszcze sobie tutaj myślę właśnie z tym potwornym swędzeniem, bo masz tutaj produkty bardzo dobre, bardzo okej, na przykład ten szampon Faith in Nature, masz tutaj coś z drzewem herbacianym, olejkiem z drzewa herbacianego. Ten szampon ma bardzo dużo olejków eterycznych, ta odżywka, ten drugi szampon, Tea Tree, też domyślam się, że no oprócz olejku herbacianego być może coś tam jeszcze jest. W tym Faith in Nature też jest, wydaje mi się, z pamięci olejek herbaciany. Ja bym spróbowała dać coś na tę skórę głowy, co jest neutralne. Nie ma olejków eterycznych, bo one potrafią zaognić sprawę. Jeżeli jest źle, to naprawdę jak najdelikatniej działajmy. Czyli tutaj podziałabym po prostu jakimś bardzo łagodnym szamponem, bez mocnych detergentów, bez CB, kokamidopropylbetainę, żeby jakby tej skóry nie narażać na potencjalne podrażnienia. Czekajcie, zamknę sobie, bo tutaj mi pada do mnie. I spróbowała ziółek na skórę głowy, nie przetrzymywała, rozwadniała. Ogólnie tutaj już w pierwszym nawet odcinku ocen też był problem z przetłuszczaniem się skóry głowy. Wyeliminowałabym też odżywki z silikonami. Tutaj nie wiem, czy ten Syoss Keratin zawiera silikony, ale jeżeli zawiera, no to odstaw. Generalnie włosy są bardzo ładne. I tutaj nie doszukiwałabym się problemów ich kondycji, bo ewidentnie służy im pielęgnacja, jaką stosujesz, także one wyglądają bardzo ładnie. I jeszcze tutaj piszesz, że odżywka emolientowa była wczesana tutaj w tym zdjęciu z maja.
Widać, że one są ładnie dociążone, że one są po prostu fajne, błyszczące, zdrowe. Także potencjał jest ogromny, ale przy tej skórze głowy naprawdę ja bym tutaj delikatnie podziałała i absolutnie nie przetrzymywała, nie robiła tego błędu. Koniecznie jeszcze zajrzyjcie, jeżeli macie problem z przetłuszczaniem, na filmy na kanale właśnie chociażby o łupieżu, bo tam też poruszam ten temat przetrzymywania. I to były na dzisiaj nasze wszystkie osoby. Słuchajcie, widzicie, o co mi chodziło, jak mówiłam, że to takie dziwne przypadki, bo albo już o tym trochę było, albo to są takie błędy, o których w zasadzie staram się zawsze mówić. Mam nadzieję, że z czasem nie będzie właśnie w ogóle już tego typu problemów, bo do wszystkich dotrze wiedza pod tytułem nie przetrzymujemy włosów, jeżeli się przetłuszczają. Świadoma pielęgnacja to jest oszczędność czasu, pieniędzy i naszych nerwów, a nie jakieś coś skomplikowanego, problematycznego, absolutnie to jest całkowite przeciwieństwo. Kolejna rzecz, jeżeli mamy kręcone włosy, to prostowanie ich jakby, no możemy to robić, ale jeżeli one są mocno kręcone, to w zasadzie no za dużo z tym więcej nie zdziałamy ponadto, co jakby jest tutaj na przykład u Laury. Jedyne co, to te włosy mogłyby po prostu urosnąć i być cięższe, żeby po prostu bardziej jeszcze przylegać. No ale generalnie te włosy będą cały czas tak jakby walczyć o siebie i o to, żeby próbować się kręcić. Ale też moja filozofia jest taka, róbcie to, co Wam sprawia przyjemność i co Wam się podoba, więc tutaj przykładowo nawet też te farby, które zazwyczaj no nie mają zbyt dobrej renomy, one są dość mocne, ale jeżeli dają fajny efekt i te włosy też jakoś nie cierpią z tego powodu, no to czemu nie? No i też właśnie kwestia równowagi pH i posiadania właśnie jednej odżywki jest ciężko, bo wtedy po prostu tego nie ocenicie. Żeby ocenić, jak działają różne elementy pechu na włosy, po prostu potestujcie, a nawet miejcie sobie jedną odżywkę emolientową, jakąś bazową, do której będziecie dodawać czy to keratynę, czy to spirulinę, czyli proteiny roślinne, czy to jakiś miód, czy to glutka humektantowego, po prostu, żeby sobie przetestować, jak one reagują na różne elementy pechu, bo z jedną odżywką tego nie jesteście w stanie zrobić. No i tyle. A jeżeli chodzi właśnie o olejowanie, to jest tyle metod, że na pewno dojdziecie do takiej, która Wam służy. Przy czym olejowanie skóry głowy to nie jest jedyna metoda na porost włosów. Pamiętajcie, wcierki są najłatwiejsze. Także jeżeli jesteście początkujący, łapcie się za wcierki, a nie za oleje. Także to jest wszystko, co dzisiaj chciałam Wam powiedzieć. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, jak również w serii Ocena włosów, oceny włosów widzów, no i we wszystkich innych. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć!